Hejka! Witajcie kochani! Dzisiaj zapraszam Was na podsumowanie czytelnicze lutego. Porozmawiamy sobie o książkach, które czytałam w tym miesiącu, które przeczytałam w tym miesiącu, więc jeśli jesteście zainteresowani tą tematyką, to zapraszam Was do oglądania dalej. Zaczniemy sobie od tytułu, o którym Wam już wspominałam. Jest to książka, którą mówiłam, że zaczęłam czytać. Teraz udało mi się ją skończyć. Trochę to zajęło, ale na szczęście się udało. Byłam zmobilizowana, żeby jednak ten tytuł przeczytać. Mam na myśli Pieśń jutra. O dwóch poprzednich częściach też już dużo mówiłam na moim kanale. Jeśli nie zapomnę, po prostu podlinkuję Wam tutaj gdzieś filmik, w którym o nich wspominam. A jeśli chodzi o Pieśń jutra, tak jak myślałam, ta część moim zdaniem była troszkę gorsza niż dwa poprzednie tomy, ale osobiście nadal się bardzo fajnie przy nim bawiłam. Uważam, że w ogóle ta seria jest bardzo fajną rozrywką i można fajnie spędzić przy niej czas. Ja jestem dość dużą fanką po prostu tego świata, wątku jasnowidzów i tak dalej. Mnie to mega interesuje, więc czytam to jakby tą serię z przyjemnością. Mam też u siebie czwarty tom, chyba nawet gdzieś go możecie znaleźć w tle. Tak, tam jest czwarty tom. I jeśli chodzi o tę serię, to na pewno będę kontynuować. Zakończenie troszkę się domyśliłam pewnego wątku, spodziewałam się, że on rozwiąże się w taki sposób, jaki został rozwiązany. Raczej nie przewidywałam innego zwrotu akcji. Gdyby tak się stało, byłabym naprawdę mocno zdziwiona, ale w sumie może też by to było na plus, bo czasami takie niespodziewane zakończenia wywołują dużo emocji w czytelniku. No tutaj jednak, tak jak myślałam, fabuła została poprowadzona. Troszkę się zdziwiłam może, jak bardzo nasza historia się poszerzy w kolejnym tomie, że tak to ujmę. Parę ostatnich stron wskazuje, że jakby pójdziemy troszkę inną stronę niż na początku byliśmy. I jestem bardzo tego ciekawa. Nie chcę Wam za dużo zdradzać, bo już jakby mówię, to jest trzeci tom, ale jestem po prostu ciekawa, jak autorka wykreuje i trochę poopowiada nam o rzeczach, które tak jakby zapoczątkowała tutaj na końcu tej części. I myślę, że bym dała tej książce taką cenę 7 na 10, coś w tym stylu, bo jakby ta książka jest w porządku, jest fajna, ale też nie ma jakiegoś, wiecie, szału. I mówię, poprzednie tomy były lepsze. Kolejny tytuł jest to książka, którą w całości przeczytałam w lutym. Jestem w miarę na bieżąco z moimi odczuciami, ponieważ skończyłam ją czytać wczoraj. Też dlatego stwierdziłam, że teraz jest fajna okazja właśnie, żeby o tym Wam opowiedzieć. Mam na myśli książkę, którą już chciałam przeczytać bardzo dawno, od paru dobrych, dobrych lat. Dopiero teraz się udało. Mam na myśli książkę Jane Austen, Duma i uprzedzenie. Jak możecie zobaczyć, mam to wydanie, które kosztowało niecałe 10 zł. Jeśli nie wiecie, to jakby teraz te klasyki takie kobiece są wydawane w takiej serii kioskowej. No i pierwszy tom był w takiej cenie promocyjnej, że kosztował niecałe 10 zł. Więc jeśli macie ochotę właśnie na przeczytanie tej książki, a jeszcze jej nie posiadacie, albo ją posiadacie i chcielibyście, nie wiem, poszerzyć swoje zbiory, no to warto jeszcze odwiedzić jakieś kioski, jakieś księgarnie i tym podobne, bo może uda Wam się znaleźć jeszcze tą książkę w tak okazyjnej cenie. No ja jestem bardzo zadowolona, bo troszkę się wstrzymywałam z kupnem tej książki, bo nie chciało mi się wydawać tyle pieniędzy na wydanie ze świata książki, które mi się podobało, ale one było dość drogie, a te chyba podoba mi się nawet bardziej, no. A cena naprawdę była zachęcająca. Też pokażę Wam w środku, jak wygląda początek, o, w ten sposób. Jeśli chodzi o moje odczucia względem tej książki, są one bardzo pozytywne. Od początku w sumie czytało mi się tą książkę całkiem przyjemnie. Był taki może fragment jeden dotyczący dla osób, które czytały pana Collinsa, który dla mnie był trochę nudny i mi się dłużył, ale tak powiem Wam, że jak tak już minęłam tak około połowy tej książki, to naprawdę bardzo się wciągnęłam i tą drugą połowę naprawdę czytałam z taką wielką przyjemnością i bardzo miło spędziłam przy tej książce czas. Oczywiście ona się bardzo też różni od takich współczesnych tytułów i to czuć. Wydaje mi się, że też to jest taki tytuł, który porównując do tych współczesnych, nie każdej osobie przypadnie do gustu, bo jednak on jest trochę wolniejszy, właśnie przez względu na czasy, w których się rozgrywa ta książka. One totalnie się różnią od dzisiejszych i to widać w bardzo wielu kwestiach, ale właśnie to mnie urzekło w tej historii, bo nawet wątek romantyczny, który tutaj jest przeplecony, on jest taki bardzo delikatny, taki subtelny, w ogóle nie jest wulgarny, a jednak w dzisiejszych książkach, jeśli ktoś trochę czytał, no to jest trochę tego i to jest bardzo często eksponowane. I podobało mi się to, że to jednak było trochę inaczej w tej historii, że to wszystko było właśnie takie bardzo właśnie kulturalne i wyglądało to zupełnie inaczej. Oczywiście tych czasów też nie można romantyzować, bo one wcale nie były takie super, w szczególności dla kobiet, które jakby ich rola sprowadzała się tylko do tego, żeby znaleźć męża i zajmować się domem i dziećmi. Więc to nie były takie cudowne czasy, ale niektóre aspekty faktycznie są urzekające moim zdaniem. Ja też bardzo lubię właśnie taki klimat takich bali i tamtych obyczajów, które trochę wtedy funkcjonowały. Jak mówię, przez to, że one są zupełnie inne do tych funkcjonujących dzisiaj, dla mnie czyta się to po prostu fascynująco. I ja naprawdę spędziłam super miłe chwile. Bardzo się cieszę, że poznałam w końcu ten tytuł, bo jak mówię, od dawna chciałam ten tytuł przeczytać. Oglądałam film będąc w gimnazjum, ale to było bardzo dawno temu i specjalnie tego filmu nie oglądałam jeszcze raz, po to, żeby w ogóle zapomnieć, co się w tym filmie działo. No i dzięki temu w sumie z taką świeżą głową nawet nie pamiętam, czy ten film pokrywa się z książką i jak bardzo, ale taką właśnie świeżą głową podeszłam do tego tytułu. Jestem bardzo zadowolona, że przeczytałam. Naprawdę jestem bardzo zadowolona i w sumie nie sądziłam, że aż tak bardzo mi się ten tytuł spodoba.
No bo na początku było tak okej, ale wiecie, bez jakiegoś takiego szału, ale później naprawdę ta historia skradła moje serce. No i też zachęcam Was, żebyście odkrywali trochę takie starsze tytuły, bo jednak to jest fajna przygoda przeczytać coś starszego, zobaczyć, jak to kiedyś było pisane. Też tutaj się kryją takie wątki, które trochę rozbudowane są w dzisiejszych czasach, jak na przykład Enemies to Lovers. To jest bardzo popularny wątek w dzisiejszych książkach, a tutaj on był tak bardzo subtelnie wprowadzony i to było całkiem ciekawe obserwować właśnie, jakby można powiedzieć, nie wiem, czy to był archetyp, bo nie orientuję się, czy ta książka była faktycznie takim archetypem, może coś innego było w tamtych czasach, ale jednak ten wątek dopiero tutaj, można powiedzieć, się tak rodził i on był przedstawiony zupełnie inaczej niż obecnie i to było bardzo fajne doświadczenie, więc ja osobiście Wam polecam. I też zamierzam kontynuować moją przygodę właśnie z takimi klasykami pisanymi przez kobiety. Mam u siebie też Wichrowe Wzgórza i Małe Kobietki, te dwa tytuły na pewno będę czytać. Chciałabym przeczytać również Dziwne losy Jane Eyre. Tej książki jeszcze nie mam u siebie, ale bardzo bym chciała, bo kojarzy mi się, że chyba ta książka trochę nawiązuje, jakby są nawiązania do ich 13 opowieści, jeśli się nie pomyliłam. Ale właśnie zamierzam to kontynuować, bo czuję, że właśnie te czasy bardzo będą mi pasować i będę bardzo dużą satysfakcję wynosiła z czytania tych tytułów, więc pewnie u mnie o takich klasykach jeszcze usłyszycie niejednokrotnie. Przejdziemy sobie teraz do tytułu, którego nie posiadam fizycznie, czytam go na telefonie, na Legimi. Jest to Siedmiu mężów Evelyn Hugo. Wkleję Wam tutaj gdzieś z boku okładkę, więc będziecie mogli sobie zobaczyć, jak ta okładka wygląda. Ale raczej pewnie większość z Was kojarzy ten tytuł, ponieważ był on bardzo popularny, miał swoje 5 minut, dużo osób się nad tym tytułem zachwycało, wszędzie mi gdzieś ta okładka się wyświetlała. Nawet wspominałam Wam w którymś filmiku z nowościami, że ta książka doczekała się nowego wydania w twardej oprawie, bo właśnie ma takie sporo grono fanów i wydali też nowe wydanie tej książki w Polsce. Może parę słów o fabule. Mamy dziennikarkę, która w życiu osobistym ma trochę problemów, ponieważ rozwiodła się i poznajemy ją w takim niezbyt ciekawym momencie swojego życia. Dostaje ona niesamowitą propozycję. Po prostu zostaje jej zaproponowane to, aby napisała biografię znanej hollywoodzkiej aktorki Evelyn Hugo. Jest to aktorka, która zarówno była piękna i jej uroda była wychwalana. Wiele filmów, w których grała, były dość głośne, ale przede wszystkim też jest znana z bardzo ciekawego aspektu, ponieważ siedmiokrotnie wychodziła za mąż. Jest to taki dość ciekawy aspekt, bardzo dużo plotek na ten temat narosło. No i po prostu właśnie Evelyn stwierdza, że chce opowiedzieć swoją historię, jak to wyglądało, kto był jej miłością jej życia i jak w ogóle było, wiecie, jak wyglądało życie za kulisami właśnie Hollywood. No i nasza dziennikarka właśnie ma jakby stworzyć tą biografię. Jest też taki jeden aspekt, że po prostu powinna, na początku chyba to jest wspomniane, że powinna to wydać tą biografię dopiero po śmierci Evelyn i tak dalej.
I cała ta historia opiera się na tym, że po prostu mamy różne retrospekcje, powrót do przeszłości i Evelyn opowiada po prostu, jak jej życie wyglądało, jak ona doszła do momentu, w którym jest teraz, jej relacje z różnymi osobami i tak dalej. To wszystko w tej książce jest zawarte. Muszę powiedzieć, że na samym początku pierwsze skojarzenie, jakie mi przyszło do głowy właśnie związane z tym tytułem, było to, że to bardzo mocno przypomina 13. opowieść. Nie jestem pewna, która książka wyszła szybciej. Troszkę wydaje mi się, że 13. opowieść, ale nie wiem. Ale właśnie 13. opowieść miała bardzo podobny zarys fabuły. Tam też mamy wątek właśnie tego, że mamy dziennikarkę, która ma napisać biografię, tylko tam jest wątek jakby pisarki i ma napisać odnośnie życia pisarki. I to się bardzo trochę na początku pokrywa. Myślałam, że kurczę, skoro tak początek jest taki podobny, to ta książka na pewno mi się spodoba. Ale powiem Wam tak szczerze, że jestem w połowie i osobiście uważam, że ta historia mnie nie porwała. Nie uważam, żeby ona była jakaś tragiczna, żeby była, wiecie, bardzo zła, ale naprawdę nie czuję się zachwycona tą historią, tak jak wiele osób. I szczerze mówiąc, ja raczej ją czytam albo też słucham, bo tak na przemian trochę czytam, trochę słucham w audiobooku, w momentach, kiedy nie mam nic lepszego do roboty, na przykład kiedy jadę gdzieś pociągiem i tak dalej. W takich momentach po prostu sobie podczytuję, czytam, odsłuchuję sobie tą książkę. Więc to też pokazuje, że no, nie wciągnęłam się w tą książkę na tyle, aby faktycznie usiąść i ją skończyć czytać. Nie czuję się jakoś przywiązana do bohaterów. Nie zaangażowałam się w tą historię i jakoś ta historia mnie po prostu nie porwała. Mam wrażenie, że jest trochę też nudna momentami. Są też takie wątki, które są trochę przewidywalne. Spodziewałam się niektórych aspektów, jakby ja za dużo nie wiedziałam w ogóle o tej książce, zanim ją zaczęłam czytać. Wiedziałam tylko, że będzie właśnie wątek Hollywood i tak dalej. Ale są takie wątki, których da się domyślić. I powiem Wam, że mam takie naprawdę mieszane odczucia. Nie jestem zachwycona na ten moment. Jeszcze nie skończyłam czytać tej książki, więc takiego, wiecie, werdyktu stuprocentowego Wam nie wydam, bo jeszcze połowa książki przede mną, więc dużo muszę się zmienić, ale na chwilę obecną nie czuję się porwana przez tą historię i powiem Wam, że nawet się cieszę, że nie mam tej książki po prostu tak fizycznie kupionej, bo na razie ta książka mnie naprawdę nie porywa. Zobaczymy, jak będzie dalej. Oczywiście ten tytuł też ma jakieś ciekawe aspekty. Sam zarys fabuły, właśnie taka historia dziejąca się w Hollywood i tak dalej. Jest to ciekawe, ale jakoś tak w praniu już nie do końca mnie to przekonuje. Więc jeśli skończę czytać tę książkę, to na pewno Wam dam znać, jakie są moje odczucia na końcu, czy coś się zmieniło, czy też nie. Ale jak mówię, na razie nie jestem wielką fanką tej historii i raczej ją właśnie słucham jako taki, słucham, czytam właśnie, czytam jako taki zapychacz w wolnej chwili, kiedy naprawdę nie mam lepszej alternatywy, a zazwyczaj kiedy po prostu mogę robić coś innego, no to <laughs> nie skupiam się na czytaniu tej historii.
Jeśli chodzi o inne tytuły, które zaczęłam czytać, ale ich jeszcze nie skończyłam, no to mam tu na przykład na myśli książkę Gdzie śpiewają raki. To też jest tytuł bardzo znany i bardzo dużo osób o nim mówiło, bardzo dużo osób czytało ten tytuł. No ja jestem w sumie na początku raczej, jestem na stronie 103 na rozdziale 13 Pióra. I powiem Wam tak, taki po prostu wstępne odczucia względem tej historii, bo jeszcze tutaj dużo może się wydarzyć, nawet do połowy jeszcze nie doszłam. Na pewno tą książkę czyta się bardzo przyjemnie. Ja zaczęłam ją czytać w pociągu, jak jechałam właśnie pociągiem i czyta się ją bardzo przyjemnie. Mi wydaje mi się, że też w miarę szybko. I uważam, że ta książka ma w sobie coś interesującego. Ja wiedziałam tylko tyle o tym tytule, że on będzie się rozgrywał gdzieś na bagnach, że to właśnie będzie taki klimat bagienny, coś w tym stylu. I faktycznie tak jest, ale nie spodziewałam się, że fabuła będzie pokierowana w taką stronę, jaką została pokierowana. I uważam, że faktycznie jest to interesujące, szczególnie wątek pewnej głównej żeńskiej bohaterki. Jest to ciekawe, naprawdę jest to ciekawe, bo czegoś podobnego nie czytałam i ma to w sobie po prostu coś takiego, że przyciąga. Mam takie dwie płaszczyzny w sumie czasowe. Właśnie z jednej strony mam taką bohaterkę, z którą dorastamy, śledzimy jej po prostu jak dorasta ta dziewczynka i tak dalej. Z drugiej strony mamy historię, która rozgrywa się parę lat później, kiedy dochodzi do morderstwa. Znaczy tak się twierdzi, że to jest generalnie morderstwo, że pewna osoba została zamordowana. I właśnie mamy takie dwie płaszczyzny czasowe tutaj. Bardziej w sumie ciekawi mnie chyba ta płaszczyzna związana z tą żeńską bohaterką. Przepraszam, że mówię żeńska bohaterka, ale zapomniałam, jak ona się nazywa. Wyleciało mi z głowy. Ale naprawdę ten tytuł ma coś w sobie interesującego. I naprawdę czyta mi się go bardzo przyjemnie i rzadko jest tak, że wiecie, od samego początku książki tak dużą satysfakcję czerpię z czytania czegoś. A tutaj tak było. Jak zaczęłam to czytać w pociągu, to byłam w szoku, że już po paru stronach naprawdę byłam zaangażowana i byłam ciekawa, co się wydarzy dalej. I zamierzam kontynuować czytanie tej książki. Nie wiem jeszcze, kiedy ją skończę, ale na pewno chcę ją skończyć, bo naprawdę wywołała we mnie bardzo pozytywne odczucia, więc jestem jak na razie usatysfakcjonowana tym tytułem i nie mogę się doczekać, jak tam się wszystko dalej potoczy. I uważam, że naprawdę jest coś ciekawego. Więc jeśli jeszcze nie czytaliście, to powiem Wam, że już na ten moment w sumie nie zniechęcajcie się do tego tytułu tak bardzo, przez to, że on jest tak mega popularny, bo jednak ma coś w sobie i jest w miarę oryginalny do tych, które czytałam na razie. Wydaje się, że może to być naprawdę interesująca pozycja. Też tak parę słów Wam powiem tylko o Harrym Potterze, bo zaczęłam czytać tą książkę, którą mam po angielsku. Jestem na samym początku tej książki, bo faktycznie podeszłam do tej książki tak bardzo naukowo, że tak to ujmę. Wiecie, że zaczęłam to czytać i zaznaczyłam sobie po prostu wyrazy, których na przykład nie znałam albo nie byłam pewna znaczenia. Później sobie wypisywałam te wyrazy, później sobie sprawdzałam ich tłumaczenie, później się tych wyrazów uczyłam i powiem Wam, że to schodzi bardzo długo.
I jeśli faktycznie będę chciała tak dociągnąć do końca tą książkę, tak wiecie, tak rzetelnie przeczytać i wypisać sobie słówka czy zwroty, których nie znam, albo właśnie nie jestem pewna i tak dalej, to naprawdę czytanie tej książki zajmie mi dużo czasu. Bo ostatni raz jak czytam książkę po angielsku, to tak na początku tak robiłam, później już mi się nie chciało i czytałam ją tak normalnie. Zobaczymy, jak będzie tutaj. No na razie ją czytam dość wolno, bo jak mówię, staram się wyciągnąć jak najwięcej z tej historii, więc za dużo Wam tutaj powiedzieć nie mogę. Ale z drugiej strony też jest taka fajna w sumie przygoda, tak móc sobie wypisywać słówka i tak dalej, więc raczej się nie nastawiam, że tą książkę skończę jakoś szybko i chyba też na razie zostawiam tutaj w domu rodzinnym, a ze sobą ją dopiero przywiozę za jakiś czas, bo nie chce mi się tej książki ze sobą jeszcze dźwigać, bo będę ze sobą zabierać parę innych książek, ale jak skończę ją czytać, albo będę miała jakoś jakiś, wiecie, taki większy postęp w czytaniu, to wtedy dam Wam znać na pewno. I już kończąc ten filmik troszkę, przechodzimy do ostatniego tytułu. Tylko Wam w sumie wspomnę tak na szybkości, że nadal czytam Królestwo Miedzi, jeszcze go nie skończyłam, bo wspominałam Wam o tym w podsumowaniu grudnia, chyba to było podsumowanie grudnia, tak mi się wydaje, że zaczęłam tą książkę czytać, wtedy przeczytałam chyba z połowę, no i teraz jestem troszkę delikatnie po połowie, ale jakby nadal jeszcze trochę stron przede mną. No nie miałam czasu tej książki czytać później, no bo się nie wyrobiłam z jej czytaniem, a miałam później sesję, więc jakby ze względu na sesję po prostu odłożyłam czytanie tej książki, ale chcę do niej wrócić. Chcę do niej wrócić, bo czytał mi się bardzo fajnie i ta książka mi się podobała, więc ją skończę. Naprawdę jestem zmobilizowana, żeby ją skończyć. Nie wiem jeszcze kiedy, ale będę starała się jak najszybciej ją skończyć i po prostu dać Wam znać o tym, jakie wrażenia końcowe wywarł na mnie ten tytuł, więc dam Wam update. Tak Wam po prostu chciałam powiedzieć, że jeszcze wrócę do tego tytułu, więc jeśli ktoś jest ciekawy mojej opinii odnośnie całokształtu tej historii, no to musicie jeszcze trochę poczekać, bo niestety mi się nie udało tego skończyć. Tak naprawdę jeszcze luty się nie skończył, więc jeszcze mogę coś tam trochę doczytać z tych tytułów, które Wam pokazywałam, które jeszcze nie są przeze mnie skończone. Natomiast akurat wyszło tak, że będę wracała szybciej, będę wyjeżdżać szybciej z domu rodzinnego niż planowałam, dlatego też dzisiaj był idealny czas, żeby nagrać ten filmik, więc mam nadzieję, że miło spędziliście czas. Ja trochę muszę się wdrożyć znowu w nagrywanie filmiku, bo totalnie się od tego odzwyczaiłam i też mam wrażenie, że trochę mam problem z mówieniem, bo jak kiedyś tak nagrywałam, wiecie, bardzo dużo tego wszystkiego i jeden po drugim filmik, a teraz tak, wiecie, trochę przystopowałam, to muszę znowu się w to wszystko wdrożyć, ale mam nadzieję, że jakoś dam radę. I dziękuję Wam bardzo, że obejrzeliście ten filmik do końca. Oczywiście zapraszam Was na moje poprzednie materiały, jeśli jeszcze nie widzieliście. Jeśli macie ochotę sobie sprawdzić, co ukaże się w marcu, to przygotowałam właśnie taki filmik o nowościach na marzec. Tam Was odsyłam. Również, jak wspominałam Wam o Harrym Potterze, to właśnie ten tytuł i jeszcze parę innych pokazuję Wam w book haulu książek z USA. Tam właśnie są książki, które dostałam z USA.
Co jeszcze? Możecie też sobie sprawdzić podsumowanie grudnia, jeśli macie ochotę. No i mam nadzieję, że rozgodzicie się tutaj na kanale i miło spędzicie tutaj czas. Dziękuję jeszcze raz za oglądanie i bardzo dziękuję za wyświetlenia, za wsparcie i za wszystko. Więc do zobaczenia niebawem. Dziękuję, pa pa!